Witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek w całości będzie poświęcony pielęgnacji twarzy, a przede wszystkim masażowi twarzy. Jest to zabieg, który wykonywany regularnie stanowi alternatywę nawet dla zabiegów medycyny estetycznej. Co to znaczy wykonywane regularnie? Musi być przynajmniej sześć do minimum dziesięciu powtórzeń, które wykonujemy co drugi dzień. Możemy zacząć w poniedziałek i wtedy wykonujemy takie serie od środy, piątek i niedziela. Dlaczego tak mówię? Bo warto by było wtedy sobie raz w tygodniu do tego zabiegu dorzucić peeling skóry, który nam tą skórę również odświeży. Jakie działanie ma peeling? Ściąga z naszej skóry resztki niepotrzebnych kosmetyków, jak parafiny, jak silikony. Również wykonywany regularnie peeling spłyci nasze zmarszczki, te drobne, a zwłaszcza rozświetli i odświeży naszą skórę. Jakie mamy do dyspozycji peelingi? Otóż przede wszystkim do, do skóry twarzy wykonujemy peelingi drobnoziarniste, ale tylko wtedy, kiedy nie mamy rozszerzonych naczynek i zaczerwienień, bo wtedy możemy skórę podrażnić. W przypadku skór wrażliwych i skór naczyniowych używamy peelingów enzymatycznych albo tak zwanych peelingów peel-off. Tego peelingu bardzo nie lubił mój syn, bo wydawało mu się, że ściągam skórę z twarzy <laughs> jak, jak ze smoka. Peelingi wykonujemy przy skórach normalnych raz w tygodniu, przy skórach wrażliwych raz na dziesięć dni, czyli całą serię zawsze zaczynamy od peelingu. Jakie są przeciwwskazania do wykonywania masaży? Otóż nie w każdym przypadku możemy go wykonać. Przede wszystkim opryszczka wyklucza wykonanie masażu twarzy, stany zapalne zębów, stany zapalne migdałków, węzłów chłonnych, trądzik ropowiczy, również nowotwory w obrębie skóry, w obrębie skóry twarzy i w ogóle całej twarzy do pięciu lat po wykonanej operacji, a także świeżo przebyte operacje bądź zabiegi medycyny estetycznej. Dopiero można po uzgodnieniu z osobą prowadzącą bądź z lekarzem uzyskać zgodę na zrobienie sobie takiej sesji masażowej w domu.
Co potrzebujemy do wykorzystania, do wykonania masażu? Przede wszystkim, tak jak mówiłam, potrzebne są nam peelingi, to musimy mieć do wykorzystania. Ja masaż wykonuję, tak jak masaż ciała wykonujemy olejkami, to w przypadku masażu twarzy sięgam już po bardziej skoncentrowane kosmetyki i głównie wykonuję to na specjalnym produkcie, jakim jest serum. Często są, jest to serum w kapsułkach, to są już produkty wysokiej klasy i tutaj mamy podwójne działanie, nie tylko działa na tkankę, na mięśnie, na skórę, działa nacisk dłoni, który wykonujemy podczas masażu, ale również zbieramy dobroczynne właściwości, które są, które są właśnie w kapsułkach. Uwaga, teraz tak straszymy <laughs> domowników przez blisko dziesięć do dwudziestu minut. Ponieważ mam rozszerzone naczynka, musiałam użyć na swojej twarzy peelingu enzymatycznego. Po dwudziestu minutach spokojnie go zmywamy. Jeszcze chcę Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Na końcu po masażu warto położyć sobie jeszcze maseczkę albo w kremie, albo maskę w płacie. Tu Wam gorąco polecam maski z serii No Age oraz z serii Love Nature z owsem i z pomarańczą, które świetnie regenerują i odświeżają skórę. Mamy wtedy w komplecie zabieg tak praktycznie pełny, jak w gabinecie kosmetycznym. Po piętnastu minutach zmywamy maseczkę. Odczyn może wyjść na naszej twarzy lekko yy, różowy. Delikatne mrowienie może być, to jest zupełnie naturalne, proszę się tym nie przejmować. Yy, po kilku minutach zejdzie. Oczywiście yy, po zmyciu peelingu yy, przecieramy twarz tonikiem. Proszę o toniku nie zapominać. Yy, po jakimkolwiek środku myjącym, czy jest to płyn micelarny, czy jest to żel do mycia twarzy, mleczko. Zawsze używamy toniku po to, żeby wyrównać P H naszej skóry i dzięki temu spowodować, że nasz płaszcz hydrolipidowy funkcjonuje prawidłowo. Czyli przecieramy buzię tonikiem. Żeby wykonać już sam masaż, przygotowujemy, o, trochę ciężko się urywa, przygotowujemy sobie kapsułki. Musimy, nie łykamy, proszę tego nie łykać, to nie są witaminy. To są kapsułki, które zawierają specjalne substancje odżywcze dla naszej skóry. Warto dla jednego zabiegu wykorzystać trzy takie kapsułeczki. W opakowaniach mamy tych kapsułek trzydzieści, więc spokojnie nam starczy na dziesięć zabiegów. Rozsmarowujemy delikatnie w dłoniach Tutaj pokażemy Państwu zabieg od czoła do szyi. Oczywiście zaleca się, żebyśmy takie tego rodzaju zabiegi wykonywali również do dekoltu, nie, nie zapominając również o uszach. Po rozsmarowaniu na twarzy i na szyi przystępujemy już bezpośrednio do samego zabiegu. Masaż najlepiej jest wykonywać czwartym i trzecim palcem. One mają najlepszy nacisk na naszą skórę, nie jest on za mocny ani za delikatny i w odpowiedni sposób stymuluje naszą, naszą tkankę. Po masażu również może występować lek- lekkie zaróżowienie skóry. Jest to zupełnie naturalna reakcja. Rozpoczynamy. Przemasowujemy sobie po kolei podbródek od ucha do ucha, tak kilka razy. Następnie przechodzimy tymi palcami do masowania strefy wokół ust. Kolejny ruch to ruch od kącików ust wzdłuż bruzdy nosowo-wargowej. Możemy teraz przemasować nosek. Teraz przechodzimy do policzków. Od kącika ust do ucha. Dwa, trzy ruchy. Od płatków nosa do skroni. Następnie rozmasujemy lwią zmarszczkę. Kurze łapki po lewej stronie i kurze łapki po prawej stronie. Następnie okrążamy powolnymi ruchami oko. I przechodzimy na czoło. Nie odrywając palców, przechodzimy z powrotem na brodę i powolnymi ruchami okrężnymi masujemy sobie brzeg żuchwy, dochodząc do ucha.
Warto zrobić sobie zdjęcie przed rozpoczęciem serii i serię warto kontynuować co dwa, co trzy miesiące. Zobaczycie, jak pięknie wpływa na poprawę owalu twarzy i poprawę jakości skóry. Przechodzimy do ucha, delikatnie naciskamy płatki i masujemy brzeg ucha. Przechodzimy wokół ust, niespiesznie, kilka okrążeń i następnie od kącików ust przez bruzdę nosowo-wargową prawie do samego oka. Przechodzimy w kąciki ust, kilka ruchów okrężnych od kącików do ucha. Zawsze masaże wykonujemy od dołu do góry i powolutku przechodzimy do kolejnego ruchu, czyli od kącika nosa do skroni. Delikatnie rozcieramy kurze łapki, tworząc na przy oku ósemeczki. Teraz przechodzimy i robimy kółeczka właśnie wokół oczu. Bardzo delikatnie. Następnie rozpieszczamy nasze czoło. Są to za każdym razem ruchy imitujące kółeczka. Możemy jeszcze przejść sobie czułką, takim ruchem naprzemiennym, żeby rozprostować wszystkie zmarszczki, które mamy na czole.
Kolejny ruch. Znowu skupiamy palce w okolicy brody i powolutku miejsce przy miejscu ugniatamy od środka brody przez brzegi żuchwy do ucha. Tak jakbyśmy chcieli przycisnąć krople rtęci pod folię. I przechodzimy powolutku do góry. Usta też czwartym i trzecim paluszkiem. Nigdy nie pamiętam, jak się nazywają. Od ust w kierunku oka. Nasz preparat pięknie się wchłania. Już czuję, że powoli tracę poślizg. <clears throat> Przechodzimy teraz od kącików ust do ucha. Tutaj znajduje się mięsień jarzmowy większy. Od płatków nosa do skroni. Możemy sobie delikatnie jeszcze pougniatać nosek, żeby przejść na okolice oka. Kilka okrążeń i przechodzimy na czoło. I jeszcze raz. I teraz najciekawsza część, część masażu, oklepywanie. Robimy sobie takie oklepywania na twarzy, jakbyśmy wykonywali grę na pianinie. Oczywiście ruch, ruchy podobne do poprzednich ruchów. I jeszcze warto powalczyć z podwójnym podbródkiem, delikatnie go oklepać. To jest najprzyjemniejsza część zabiegu. I kończymy tym, czym żeśmy zaczynali, czyli głaskaniem. Znowu delikatnymi ruchami od ucha przez bródkę do ucha, następnie wokół ust, bruzda nosowo-wargowa, Od kącików ust do ucha. Ten ruch może być już bardzo delikatny. Jest to tak zwany ruch wyciszający. Od kącików nosa do skroni. Następnie przechodzimy delikatnie wokół oczu. Przegłaskujemy sobie nosek. Możemy przejść na czółko delikatnymi ruchami. Nie zapomnimy o naszych zmarszczkach wokół oczu. I to jest naszego masażu koniec. Teraz zrobimy sobie tylko ruchy modelujące. I taki zabieg możemy zakończyć maską w płacie albo maską kremową. Mamy relaks i praktycznie zabieg podobny do zabiegu gabinetowego. Oczywiście w gabinecie jest jeszcze większa oprawa, więcej ruchów. Jest ten zabieg dużo bardziej urozmaicony, ale tak jak mówiłam na początku, seria minimum sześciu do dziesięciu takich zabiegów wykonywanych co dwa, co trzy miesiące zastąpi Wam zabiegi medycyny estetycznej. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia.